Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Pod maską wystarczy odpiąć zatrzask, pociągnąć zaślepkę i wyjąć zakurzony blok. Zwykle widać stopiony plastik oraz czarne ślady na stykach. Nowy klocek kupisz w dobrym sklepie z częściami jako zestaw 8-pinowy pod oznaczeniem 8K0941 755, kosztuje kilkadziesiąt złotych, a do zestawu dołączane są nowe zatrzaski i uszczelki. Przygotuj kombinerki, może izolację termokurczliwą i klucz do bezpieczników. Zawsze odłączaj akumulator przed dotknięciem instalacji. Wsuń nową wtyczkę, aż usłyszysz suchy klik, potem włącz zapłon i przez VCDS zrób adaptację świateł, by kalibrować natężenie prądu. Jeśli chcesz mieć pewność, kup oryginał Valeo, zamienniki też działają, ale tylko te z miedzianymi, a nie aluminiowymi blaszkami wytrzymają kolejne 100 tysięcy km. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.